Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie, nazywam się Robert Fryczkowski, jestem Państwa ulubionym, ukochanym, uwielbianym trenerem, e, rekruterem i coachem. Właśnie wróciłem z miasta, jest godzina dwudziesta dwadzieścia, zmarnowałem półtorej godziny czasu i jestem tak, e, nie, nie, taki, po prostu muszę z, państwa, z Państwem podzielić się pewną refleksją. W tej chwili Polska jest w takim stanie, jakim jest, tak? Można powiedzieć, że jesteśmy w czarnej, no gdzieś tam w końcu, jakby to powiedzieć, o, o drogi pokarmowej. Ale ten biznes jeszcze tutaj da się w jakiś sposób robić. I yy, da się ten biznes robić na tym, że padają wszystkie sklepiki, a więc coraz więcej rzeczy wozi się kurierami, prawda? A więc biznes kurierowy, coś mi tu stuka kabel i Państwo to pewnie słyszą. O, proszę, już nic nie stuka. I po prostu wszystkie te punkty obsługujące, paki przychodzące, zderzaki, yy, paczuszki, paczynki, te inne rzeczy, to jednak jakoś sobie dobrze radzą, prawda? Bo każdy chce coś kupić, dostać farbę do domu. Mi kolega niedawno tłumaczył nawet, że nie chce mu się iść do sklepu po farbę, bo po prostu kupuje ją w internecie, a potem jak wraca z pracy, to ona już czeka w paczkomacie i on sobie odbiera, a tak to musiałby jechać do Castoramy. Więc tak to wygląda. I jest firma, która nazywa się powiedzmy Turbopaka. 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 Ta miejsc, ta Turbopaka jest w miejscowości, powiedzmy, no nie wiem, powiedzmy, wymyślam, Sulejówku. Sulejówek wygląda jak Sochaczew po bombardowaniu napalmem. Tacy jeżdżą starsi czterdziestoletni panowie z rowerami pordzewiałymi, którzy tak patrzą takim powolnym wzrokiem i te rowery tak skrzypią. No a wczoraj jak byłem na spacerze w nocy, to widziałem dwóch pieszych, jednego rowerzystę i jeden pojazd samochodowy. Więc życie tu kwitnie. Wydawałoby się na takim posłuchu, to klient to jest po prostu skarbem. Jak już go się pozyska, to się po prostu go kocha, hołubi, yy, buduje jego wartość, no, no, no nie wiem co, no po prostu wszystko. Ale już kiedyś nagrałem filmik, jak to zmieniono godziny funkcjonowania Turbopaki i nie wysłano es em esów do klienta. Przez to ja czekałem rano, potem nie przyjechałem, potem coś. Były jakieś, yy, jakieś obstrukcje z tym wszystkim. Ja mniej więcej paczki wysyłam jedną co drugi tydzień, czyli co dwa tygodnie wysyłam paczkę. Jestem pogodnym klientem, pakuję tam dużo rzeczy, dopłacam za dodatkowe te ocieplenia, kupuję zwykle kartony, mm, o nic się nie kłócę, no wysyłam też paczki nadwymiarowe, które kosztują pięć dych, pomimo że są niewielkie, na przykład rulony są bardzo drogie. Więc ja jestem takim pozytywnym, dobrym klientem, stałym, który kupuje i, i w ogóle. I teraz raz nie wysłano es em es-a, zmieniono godziny. Dobra, no, przebolałem, pomyślałem sobie. Ale teraz jadę sobie, bo myślę sobie, no tak, Turbopaka jest czynna od godziny tam powiedzmy dziewiątej do dwudziestej, jest godzina za dwadzieścia dwudziesta, zdążę pojechać z paczką, ponieważ muszę wysłać do serwisu, do swojej radiostacji części. Pędzę, pędzę, pędzę radosny, a tu nie ma Turbopaki. Jest, proszę Państwa, Pakowcy. Jest inna firma w ogóle, Pakowcy. Pakowcy, Pakowcy, Pakowcy i nowe logo Pakowców. I proszę Państwa, poszedłem kupić gumę do sklepu obok. Oczywiście jako człowiek kontaktowy, trener, zapytałem, co z tymi, co z turbopaką. Ona mówi, że turbopaki nie będzie, bo turbopaka przenosi się po drugą stronę torów. Ale oczywiście ja zapomniałem, że przecież dostałem od turbopaki wczoraj es em es-a o treści. Szanowny kliencie, bardzo cieszymy się, że się razem rozwijamy, że wspólnie przenosimy się do nowej siedziby, gdzie będziesz miał wygodny parking i to i to. Zapraszamy od drugiego lutego. Przesyłamy Ci koordynaty z G P S-a. W dniu otwarcia promocja trzecia paka gratis lub pierwsza paka trzydzieści procent taniej. Czekamy na Ciebie niecierpliwie, bo wiemy, że jesteś filarem naszego rozwoju. Pozdrawiamy Cię serdecznie, załoga Turbopaki. Dostałem tego es em es-a. Oczywiście, że nie dostałem. Nie dostałem żadnego es em es-a. Oni się przenoszą, a zasób klienta zostaje porzucony niemalże i oni teraz na nowej siedzibie znowu będą odbudowywać, odbudowywać, yy, zasoby klienta. I po pierwsze, takie prowadzenie biznesu to ja nie wiem, czy się w Afryce zdarza. Nie wiem, nie wiem. Po prostu to są ludzie, to jest tak zwany, ja to nazywam lumpen biznesem, że po prostu bi-, za, ludzie biorą się tacy, którzy zarobią trochę pieniędzów, no mają już tego w leasingu, tego Mercedesa, tą trzysetę, czy tam jakieś teraz są nowe modele. I oni tych pieniędzów już mają tyle, no nie muszą mieć więcej, jak będą chcieli przyciąć, to przytną na pracownikach, a jak będą jeszcze chcieli przyciąć, to zatrudnią kogoś z Ukrainy, yy, bez, albo krusowca. No nie wiem, po prostu ja tego nie rozumiem. Jak można przenieść firmę i nie zasobu klientu nie uszanować, nie wysyłać es em esów z promocjami. Ile kosztuje es em es w tej chwili? trzy i pół grosza? Nie wiem. Widocznie stracenie klienta jest, jakby to powiedzieć, mniej kosztowne. I to jest właśnie to, że ciągle panuje takie jakby feudalne rozumienie, że klient to taka ludzka padlina, która po prostu będzie się szlajać, dobijać, stać pod tym, tym, pukać i on przyjdzie, bo musi, bo jest skazany. A jak nie, to przyjdzie inny, a jak nie, to się zamknie biznes i otworzy się tanią odzież, albo nie, to się otworzy salon fryzjerski. No przecież to wszystko jedno, co. Byleby pieniędzy byli na leasing tego Mercedesa. Nie wiem, nie rozumiem tego, nie potrafię tego zrozumieć, że po prostu przez zwykły ludzki brak szacunku nie buduje się tych relacji z klientem. Nie rozumiem tego. Naprawdę, proszę Państwa, nie rozumiem. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy ta jedność z klientem to jest właśnie tym, co buduje zasób firmy. Bo jeżeli mamy lojalnych klientów, to możemy być po prostu spokojni o przyszłość. Kiedyś ktoś powiedział w Harley Davidsonie. Harley Davidson robi takie sobie motocykle, dobrze o tym wiecie Państwo. Także nigdy żaden Harley Davidson nie wygrał żadnego prestiżowego rajdu. I mój kolega, który jest, który ma full kasy, także mu po prostu odbija, yy, ponieważ jest notariuszem, no więc po prostu bierze za nic, dwie pieczątki walnie pięćset złotych.
Yy, jest tą kasą zdemoralizowany, to mu tam wydech odpadł i błotnik pordzewiał. Oni mu tam źle zrobili to i on rok zamiast jeździć procesował się, yy, procesował się, yy, procesował się z nimi. Rok się procesował, rozumiecie, to trzeba mieć w głowie namieszane. Zamiast jeździć motocyklem i się cieszyć, to się procesować, rozumiecie, o kolor błotnika, o odcień. A jak chłopaki pojechali do Stanów, to tylko opisywali, jak w tym teraz nawalił tam regulator, regler, a potem coś, a potem światła padły, potem prądy uciekły, potem wozili go lawetą. I ten z tych sześciu czy ośmiu Harley'ów to zawsze któryś był na lawecie. To jest w ogóle... A jak jadą chłopaki Afrykami, Africa Twin, w Himalaje dwudziestoletnimi, to tam mówią, no to słaba ta Afryka, wiecie, no pękły mi dwie szprychy. No to, to jest taka skala, rozumiecie, różnica między Harley'em a, a Japonią. No i zresztą ja sam mam japoński motocykl, to wiem, po prostu jeździ, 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 jeździ i jeździ, po prostu jeździ. A, ale mimo to Harley powiedział, jeżeli mamy klientów, którzy są w stanie wytatuować sobie nasze logo na plecach, to możemy być spokojni o zbyt. Właśnie, to jest kwestia budowania tej takiej mega lojalności, że ktoś nadłoży dwa kilometry i pojedzie do turbopaki, a nie do nowej firmy. Ponieważ jest lojalny, to jest budowanie pewnych relacji. Ale ja też, też go nie, tak nie wykreślam już kończąc ten temat, ponieważ być może ten człowiek, który to prowadzi, nie potrafi sam ze sobą prowadzić relacji z rodziną, nie potrafi prowadzić być może. Po prostu jeżeli ktoś nie, nie ma budowania relacji w sobie, nie, nie, nie przelewa się ta komunikatywność, ta otwartość, to poszukiwanie, to jeżeli on na przykład, nie wiem, jak się, z dziećmi się rozmawia średnio siedem minut dziennie, no to przy takiej jakby powściągliwości komunikacyjnej, tak, kiedy córka dorasta, jest w ciąży i mówi to koleżance, bo się boi powiedzieć matce, bo się nigdy nie skomunikowała z rodzicami, no to trudno, żeby rodzice, którzy prowadzą jakiś biznes, na przykład fryzjerski czy tanią odzież, oni się komunikowali z klientami, bo to już będzie perwersja. Nawet ona powie, może wyślimy es em esy. Nie, daj spokój, przyjdą. Przyjdą klienty, przyjdą. Mówię Państwu szczerze, że obcowanie z takim, takim low biznesem, takim w stylu afrykańskim, to jest naprawdę czasami przygnębiające, bo człowiek widzi ten potencjał i widzi to zatracenie, widzi po prostu to, że to wszystkie, wszystko tak idzie i rozprasza się, że tak powiem, i powiela się, powiela się, jak u Adasia Miauczyńskiego, to szaleństwo z pokolenia biznesmenów na pokolenie biznesmenów. Ja myślałem, że jak się rodził polski kapitalista, to dziadostwo takie biznesowe, takie właśnie przyoszczędzanie na wszystkim, na oleju w samochodzie wymrze, a teraz widzę, że to po prostu kwitnie dalej. Dobra, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, życzę Państwu szerokiego, dobrego spojrzenia i pamiętania cały czas o tym, że największą wartością firmy są dobre relacje z jej klientami, a wszystko inne, tam siedziba, te inne rzeczy, to jest po prostu zawracanie gitary, to zawsze można odbudować. Ale budowanie relacji z klientami, uu, to trudna sprawa i długotrwała i wymaga wielkiej delikatności. Wszystkiego dobrego, mówił wasz ulubiony, ukochany, wspaniały trener Robert Fryczkowski. Pozdrawiam was serdecznie, hej.